Do internetu trafiły kolejne ważne wycieki na nowy sezon, pojawiły się kolejne spoilery wielkiego eventu, do gry trafiły dwie darmowe nagrody dla wszystkich graczy, pojawiły się małe zmiany w AI Darth Vaderze, a do sklepu z przedmiotami zostały dodane bardzo ciekawe przedmioty. Siemanko wszystkim, ja jestem Miigao i witam was na kolejnym odcinku z eventu nowego sezonu i nagród, lecz zanim te nowości, to teraz macie zwycięzcę naszego ostatniego konkursu. Jeżeli to ty chcesz zgarnąć prezent za 300 fałdolców, to zostaw łapeczkę do góry i suba z dzwonem, bo ponad 50% z was tego nie robi i przypominam jako Epic Partner o kodziku Kicia, tak jak te kozaki, i o komentarzu z nickiem. Pierwszy temat, od którego zaczniemy sobie dzisiejszy odcinek, nie będzie dotyczył eventu ani nowego sezonu, lecz spokojnie do nich zaraz sobie przejdziemy, ponieważ na początku warto wspomnieć o tym, co stało się przy zmianie sklepu z przedmiotami. Jak większość z was pamięta, od pewnego czasu informowałem was, że twórcy gry intensywnie pracują nad wprowadzeniem do sklepu w Fortnite kolejnych przedmiotów, które tak samo jak postać Renegade Raider były do odblokowania początkowo za wbijanie poziomu. Na początku wszyscy uważali, że będzie to albo jakieś wydarzenie, w którym będą dostępne darmowe przedmioty dla graczy, albo będzie to po prostu nowy miecz świetlny jako kilof, lecz niestety wszyscy się mylili i w pakietach za poziom został dodany skin Jar Jara. Oczywiście nie chodzi tutaj o tego podstawowego Jar Jara widocznego na moim ekranie w tle, tylko jest to specjalna druga wersja tego skina oraz jego przedmiotów, które prezentują się takie i żeby zakupić je w sklepie, musicie wbić określony poziom konta i dopiero potem możecie je zakupić. Co ważne, pamiętajcie, że po wbiciu danego poziomu skórka nie trafi do waszej szafki, tylko będzie dopiero wtedy do zakupu, więc poza tym, że musicie wbić poziom, potem żeby zdobyć skina i jego itemy, musicie po prostu je zakupić za ceny widoczne w tle. Skoro znacie już informacje na temat sklepu z przedmiotami, przejdźmy sobie do tematu kolejnych darmowych przedmiotów dla graczy, ponieważ nie wiem, czy wiecie, kochani, ale wraz z tą ostatnią aktualizacją do gry trafiło jeszcze więcej darmowych przedmiotów. Na tym ostatnim filmie na kanale z nagród dałem wam znać, że niebawem do gry trafią letnie zadania o tego darmowego skina, ale niestety nadal ich nie ma i nie wiemy, kiedy trafią, lecz zaraz po zakończeniu przerwy z aktualizacji pojawiły się kolejne darmowe nagrody. Cały ten temat został opublikowany przez leakerów, którzy poinformowali nas, że wszyscy gracze, którzy grają na komputerach, są w stanie odblokować za darmo dwa malowania do broni na swoje konto i są to dokładnie te malowania widoczne na ekranie. Żeby zdobyć te malowania do broni, wchodzicie w link podany w opisie, tam logujecie się waszym kontem Epic, po zalogowaniu klikacie w pomarańczowy guzik zdobądź i potem klikacie złóż zamówienie, które jak widać będzie na kwotę 0 zł. Gdy już je odbierzecie i zalogujecie się znów do Fortnite'a i wejdziecie na wasze konto, automatycznie zostaną dodane te dwa malowania do broni i warto je zdobyć, bo prezentują się one serio fajnie i dodatkowo są one dostępne za darmo. Jeżeli gracie na konsoli, to wystarczy, że przy logowaniu na tej stronie zalogujecie się za pomocą Xboxa bądź PlayStation i wtedy też wszystko zadziała, więc są to dwa darmowe przedmioty dla dosłownie wszystkich i pamiętajcie, że warto je zdobyć, bo potem trafią one do sklepu za fałdolce.
Kolejna informacja, jaką dzisiaj dla was przygotowałem, ponownie tak jak wczoraj, będzie dotyczyła nadchodzącego wielkiego eventu, jak i nowego sezonu, jaki trafi do Fortnite'a i na początku zaczniemy sobie od tematu tego nadchodzącego eventu w grze. Po tej ostatniej piątkowej aktualizacji do plików wyciekło ogrom informacji na ten wielki event, z których dowiedzieliśmy się o nowych etapach eventu, nowych plikach na event, na wyspę powrócił portal duchów, a dodatkowo jest on po części już aktywny na wyspie. Te wycieki dotyczyły tego, co będzie działo się jeszcze przed samym wydarzeniem, czyli to, co będzie w tej fazie przygotowywawczej do jego startu, a teraz do neta trafiły wycieki na temat tego, co będzie miało miejsce w trakcie jego trwania. Cały ten temat został nam podany przez dokładnie tego leakera tutaj, który napisał nam, że wyciekł wielki event, a dalej napisał nam, że podczas eventu będziemy mieć swojego strażnika, który będzie z nami chodził i pomagał nam na tym evencie. Do postu została dodana taka grafika z innego wydarzenia, w którym był widoczny agent Jonesy i Fundament, którzy byli naszymi pomagierami i ma to wyglądać mniej więcej tak samo jak na tamtym wydarzeniu, czyli my gracze będziemy gdzieś chodzić, a razem z nami postacie fabularne będą nam pomagać. Z wycieków, jakie trafiły do neta jeszcze przed aktualizacją, mogliśmy się dowiedzieć, że na evencie będziemy chodzić po tej gwieździe na niebie, tej tutaj, i będziemy tam w środku wykonywać jakieś specjalne zadanie, które prawdopodobnie będzie nam końcowo kazało zniszczyć tą kulkę na niebie. Tak więc wyciek ten jak najbardziej pasuje do obecnych informacji i tego, co wyciekło już jakiś czas temu i powoli, widzowie, potwierdza się ten wyciek tutaj na temat większości przebiegu wydarzenia, ale jeszcze nie został on w 100% potwierdzony. Na kolejne szczegóły dotyczące wielkiego eventu będziemy musieli sobie jeszcze poczekać, ale spokojnie widzowie, teraz już każdego dnia jesteśmy coraz to bliżej wielkiego eventu, więc wycieków będzie jeszcze i to jeszcze więcej. Kolejny temat na naszej liście będzie połączeniem dwóch informacji, a mianowicie są to informacje na nowy sezon, który trafi do gry po tym sezonie teraz, a dodatkowo jest to informacja, która została podana przez to, że w grze jest obecnie Darth Vader, ale w wersji ze sztuczną inteligencją. Jak wiecie, na wyspie Fortnite po nowej aktualizacji zaczął chodzić sobie nowy Darth Vader, który po pokonaniu trafia do naszej drużyny jako nasz pomocnik, z którym dodatkowo możemy normalnie rozmawiać, a on będzie nam odpowiadał za pomocą AI, lecz niestety jest ona tylko po angielsku. W każdym razie samo AI Darth Vadera ma wgrane specjalne teksty przypisane do opisów danego skina i kiedy zapytamy się go o jakąś postać z gry, odpowie nam przygotowaną wcześniej formułką, lecz w tych gotowych tekstach pojawił się opis niewydanego jeszcze skina. Temat ten został podany przez Hypexa, który napisał nam, że do gry trafi współpraca Fortnite'a z One Punch Manem, a dalej napisał, że z opisu plików AI Darth Vader mamy informację o skinie, który jest ubrany na żółto, ma czerwone rękawice i dodatkowo czarny pas. Jeżeli spojrzymy sobie właśnie na tego skina, będziemy mogli zobaczyć, że opis ten bardzo do niego pasuje, a żeby to było mało, widzowie, inny leaker potwierdził, że jakoś 9 dni temu otrzymał informację, że ten skin do gry trafi i jest w stanie potwierdzić trochę tą informację i całą tą współpracę. Sama skórka najprawdopodobniej zostanie wprowadzona do Fortnite'a w kolejnym nowym sezonie trzecim rozdziału 6, A według niektórych osób skórka ta ma zostać wprowadzona jako współpraca w nowym sezonie do karnetu, co przykładowo podał Likershina na swoim YouTubie. Tak więc kochani, prawdopodobnie znamy pierwszego pewnego skina, jaki trafi do nowego karnetu bojowego w nowym sezonie trzecim rozdziału 6, a jeżeli tam nie trafi, to zostanie dodany do sklepu z przedmiotami za fałdolce też w kolejnym sezonie. No i przy okazji pamiętajcie, że już jakiś czas temu wyciekły nawet skiny karnetu, ale o nich mówiłem wam na niedawnym filmie na kanale. A skoro wspomniałem chwilkę temu o Vaderze AI, chciałbym na chwilkę do tego tematu przejść, ponieważ widzowie, zaraz po jego wprowadzeniu już pojawiły się małe wpadki sztucznej inteligencji, w których ona sama zaczęła przeklinać na czacie głosowym do graczy. Poza tym pojawiło się jeszcze kilka innych śmiesznych filmików z tą sztuczną inteligencją i ewidentnie graczom podoba się ona w grze, lecz widzowie, twórcy gry już poprawili kilka błędów, które przy niej występowały, takie jak przeklinanie i inne niedozwolone rzeczy. Mimo to nadal musimy pamiętać, że jest to AI, które mimo jakichkolwiek nadanych wytycznych czasami podąża swoimi własnymi ścieżkami, więc przed Fortnite'em jeszcze sporo pracy, aby działała ona dobrze i sam mam nadzieję, że funkcja ta trafi również do innych postaci kiedyś i będzie ona też w wersji polskiej. Obecnie jest ona w fazie testów, ale wyobraźcie sobie widzowie, że za jakieś 2-3 miesiące większość postaci do wynajęcia na wyspie będzie miała głos AI i będziecie mogli normalnie z nimi gadać i będzie to przełom, bo będzie to tak jakby kontakt z postacią, która chodzi sobie po wyspie. Sam kontakt z postacią nie będzie może jakiś wybitny, ale zawsze warto dogadać się również z wynajętą postacią na wyspie, a nie jak do tej pory, że postacie te robiły dosłownie co chciały i nie interesowało ich to, co robimy w grze, a jedyne co robiły, to po prostu podążały za nami po całej wyspie Fortnite. Na teraz są to wszystkie informacje na temat eventu, nowego sezonu i nagród, a jeżeli chcecie kolejne odcinki we wszystkich tych tematach, to koniecznie zostawcie łapeczkę do góry i komentarz event, a nie dość, że niebawem na kanale pojawi się odcinek o takiej tematyce, to dodatkowo każdy z was dostanie ode mnie serce w komentarzu. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live wieczorem i jutro na filmie po południu. Yo!